Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z um, Waszymi ulubionymi książkami dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Robiłam już wcześniej filmy, gdzie zbierałam Wasze najlepsze książki w ogóle ever w życiu, e, gdzie zbierałam Wasze ulubione książki z różnego gatunku. Teraz pomyślałam, że zrobię taki sam, e, tylko że właśnie z ulubieńcami dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, na Instagramie poprosiłam Was, żebyście mi tam podali właśnie w skrzyneczce e, Wasze tytuły. I ja je wszystkie przejrzałam. Było ich strasznie dużo, dlatego nie jestem już w stanie zrobić rankingu tych, które się najczęściej pojawiały. Mam cztery, trzy, trzy tytuły, które cały czas tam były, więc je Wam podam jako takie te najlepsze, najlepsze, a później po prostu sobie tak luźno przejrzymy e, różne inne, które się pojawiły i coś o każdej Wam postaram się powiedzieć, tak żeby Was zaciekawić nimi. Ale pamiętajcie, że ja większości z tych książek nie czytałam, wiadomo, zdarzą się takie, które czytałam, o których będę Wam w stanie więcej powiedzieć, ale no większości nie czytałam jednak, więc dużo Wam o nich nie powiem, ale wiem też, że większość osób nie lubi wiedzieć dużo o książkach, więc może nawet tak lepiej. Więc tak, ja tutaj mam z boku laptopa ze wszystkimi książkami, które wybrałam z tych, które podaliście, więc teraz możemy zacząć od tych trzech, które pojawiały się najczęściej. Pierwsza z nich to Wojna Makowa. Cała seria, różne części się pojawiały, najczęściej jednak pierwsza, czyli właśnie Wojna Makowa i też Płonący Buk był bardzo często. Wojnę Makową czytałam, uważam, że jest to naprawdę świetna książka. Czytałam dopiero pierwszy tom, za niedługo mam w planach przeczytać już drugi, bo jakoś tak mi nie poszedł, jak zaczęłam go czytać chyba w grudniu czy tam w, lip- w listopadzie. Ale na pewno do tej serii wrócę, bo pierwszy tom strasznie mi się podobał. Jeśli ktoś nie wie, o czym to jest, to tutaj poznajemy Rin, sierotę, która mieszka z swoją rodziną, która nie za dobrze ją traktuje. Do tego ta rodzina właśnie chce wydać ją za mąż za pewnego mężczyznę, z którym Rin nie ma nic do czynienia, nic do niego nie czuje, jest starszy od niej, jakby wiadomo, na czym to małżeństwo miałoby polegać. Ale Rin może też wybrać inną drogę, może spróbować dostać się do takiej elitarnej szkoły wojskowej, gdzie bardzo ciężko jest się dostać, ale no wiadomo, to nie będzie spoilerem, że Rin się do tej szkoły dostaje. Na początku książki mamy całą jej drogę, którą przeszła, żeby dostać się do tej szkoły, no i później mamy już wydarzenia w samej tej szkole i to jest coś wspaniałego, więc nie dziwię się, że tyle osób wybrało tę książkę jako najlepszą w tym roku, bo sama też ją dałam do najlepszych książek, tak mi się wydaje. Czy ja ją dałam do najlepszych książek? Kiedy ja ją w ogóle czytałam? Czekajcie, bo ja teraz ogólnie mam lekkie... Okej, dobra, przez chwilę mi się wydawało, że nie dałam Wojny Makowej do najlepszych książek dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale jednak dałam, więc już się uspokoiłam. Następnie ta, która się też bardzo często powtarzała, to Niewidzialne życie Addie LaRue V. Schwab.
Ja tę książkę również czytałam w tym roku, w, ty-, w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym i też mi się podobała. Nie była może jakaś najlepsza dla mnie, ale na pewno będę ją dobrze wspominać i dość dużo rzeczy z niej pamiętam. Jeśli chodzi o tę książkę, to tutaj poznajemy Adeline, dziewczynę, która zawarła pakt z diabłem. Dał on jej możliwość wiecznego życia, ale kosztem tego, że już nigdy nie będzie przez nikogo zapamiętana, czyli będzie żyła wiecznie, ale tak naprawdę osoba, którą spotka, zapomni ją, jak tylko ona wyjdzie z pomieszczenia, jak tylko jakby straci ją z oczu. No i Adeline tak, wiecie, szuka swojego miejsca na ziemi, aż w końcu poznaje pewną osobę. No i tutaj to zostawię, już nic nie będę więcej zdradzać. Uważam, że książka na pewno jest warta przeczytania, ale myślę, że o niej było tak głośno, że już raczej nie ma osoby na BookTubie, która o niej nie słyszała. I trzecia książka, którą również czytałam i nad którą zachwyty też rozumiem, jest to Arystoteles i Dante. Co oni robią tam? Odkrywają sekrety wszechświata, tak. Odkrywają. Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata. I tak najkrócej i najprościej mówiąc, jest to książka o relacji dwóch chłopaków, Arystotelesa właśnie i Dantego, którzy pewnego dnia się poznają i wydaje się, jakby nic miało ich nie łączyć i nie mieli jakiegoś tam wspólnego punktu zaczepienia, ale pozory mylą, bo tak naprawdę zaczyna ich łączyć bardzo mocna więź. Mają oni całkowicie inne spojrzenie na świat, inne charaktery. Arystoteles jest bardziej taki ponury, Dante jest um, takim promykiem, można powiedzieć, ale no przeciwieństwa się przyciągają i relacja chłopaków jest tam naprawdę świetnie wykreowana, e, z tego co pamiętam, bo powiem Wam, że aż tak dobrze tej książki nie pamiętam, ale wiem, że mi się bardzo podobała. Aha, i jeszcze jest czwarta książka, która też bardzo, bardzo często się pojawiała, co mnie troszkę zdziwiło, bo ona swój szał miała, myślę, w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor Jenkins Reid. Może być ta autorka Wam znana również z Daisy Jones and the Six, czyli jednej z moich ulubionych książek. Siedmiu mężów też czytałam i też naprawdę zrobiła na mnie ta książka wrażenie. I tutaj mamy historię Evelyn, gwiazdy Hollywood, z którą wywiad przeprowadza Monique, kobieta, która została z jakiegoś powodu nam nieznanego przez nią wybrana do przeprowadzenia tego wywiadu. Evelyn zależało, żeby właśnie to Monique przeprowadziła z nią ten wywiad. No i w tym wywiadzie Evelyn opowiada nam o swoim życiu i o swoich siedmiu mężach i tak naprawdę cała książka to jest opowieść o jej życiu e, poprzez ten wywiad. Jest to strasznie dobrze napisane pod takim względem, że wy czytając to macie wrażenie, jakbyście naprawdę czytali o prawdziwej osobie. Tak samo miałam przy Daisy Jones and the Six. Ja nie wierzyłam, że ten zespół nie istniał i te wszystkie osoby tam opisane. Autorka, myślę, ma bardzo duży <laughs> talent do kreowania tutaj e, bohaterów w swoich książkach. Tak samo jest z Evelyn, bo jest naprawdę bardzo autentyczna i prawdziwa. E, więc tę książkę również Wam polecam. Przejrzałam też oczywiście inne tytuły, które tam się pojawiły, które nie powtarzały się tak często i pierwszym z nich jest Cisza Białego Miasta. E, I jest to kryminał z tego, co widzę. I tutaj mamy historię pewnego hiszpańskiego miasteczka, gdzie dochodzi do podwójnego morderstwa. I ta zbrodnia bardzo przypomina zbrodnię sprzed lat.
e, gdzie tam była seria morderstw i w tym samym czasie, z biegiem okoliczności, e, z więzienia ma na przepustce wyjść e, mężczyzna odpowiedzialny za te zbrodnie sprzed lat. No i ludzie zaczynają panikować, bo połączenie mordercy odpowiedzialnego za zbrodnie sprzed lat i nowe morderstwa przypominające te zbrodnie sprzed lat nie wróży nic dobrego. No i poznajemy tu też pewnego policjanta, który zaczyna zajmować się tą sprawą, e, którego metody pracy nie odpowiadają jego chyba koleżance z pracy, z którą ma e, jakieś tam dwuznaczne relacje. I tyle wiem, ale powiem Wam, że brzmi to naprawdę ciekawie. Jak będę miała ochotę sięgnąć po jakiś kryminał, to myślę, że może tym się zainteresuję. Następna książka to Dziewczyna, kobieta inna. I tutaj opis za wiele nie zdradzę. Tak naprawdę mamy tutaj um, mieć opowiedziane historię kilkunastu kobiet, historię ich życia, e, tego jak przeszły przez to życie, co się tam wydarzyło, czego szukały, co znalazły i, i jak się po prostu ich los potoczył. Ale no tak jak mówię, więcej nie wiem, ale no słyszałam o tej książce same pozytywne opinie, więc też planuję ją za niedługo przeczytać. Kolejna książka to Kwiat wiśni i czerwona fasola, czyli historia pewnego mężczyzny, który ma niespełnione marzenia związane z byciem pisarzem. Pracuje on w sklepie, gdzie robi takie na- tradycyjne naleśniki, które są nadziewane jakąś tam pastą. Tak naprawdę czuje on cały czas, że życie ucieka mu przez palce i pewnego dnia do jego sklepu przychodzi staruszka, która e, robi wyśmienite właśnie te farsze do, do tych naleśników i zaczyna go tego uczyć, no i tak się zaczyna ich relacja i ta staruszka, jej mądrości e, życiowe zmieniają właśnie życie głównego bohatera. Brzmi to naprawdę wspaniale, ja takie książki strasznie lubię, które są po prostu o życiu, o niczym konkretnym, a jednak dają do myślenia i czuję, że ta właśnie taka też może być. Kolejna książka to Rok próby, gdzie na okładce mamy napisane, że jest to młodzieżowa odsłona opowieści podręcznej. I tutaj mamy jakieś hrabstwo, gdzie szesnastoletnie dziewczyny mają moc, e, która odbiera w ogóle rozum mężczyznom, a inne kobiety są o nie, o, o tą moc bardzo zazdrosne. I te dziewczyny są wysyłane na właśnie rok próby, czyli na rok po prostu opuszczają to rodzinne miasto e, i gdzieś jadą, nie wiem gdzie, żeby wyzbyć się tej magii z siebie i być już gotowe do małżeństwa i do normalnego życia. No i jak się możemy domyślać, ten rok nie jest łatwy, nie każda tam e, przeżyje to wszystko. No i poznajemy główną bohaterkę, która właśnie na taki rok próby jedzie. Brzmi to też ciekawie, nie pamiętam, czy ja o tej książce słyszałam, czy nie. Coś tu kojarzę, ten tytuł, ale nie słyszałam o niej za wiele na BookTubie. Kolejna książka to Zadanie domowe, czyli um, historia o eksterminacji Żydów. Mamy tutaj um, uczniów w szkole oraz nauczyciela, który powierza tym uczniom dość kontrowersyjne zadanie, ponieważ każe im się wcielić w nazistów i przeanalizować um, ostateczne rozwiązanie kwestii e, żydowskiej. No i dwójka uczniów e, jest bardzo oburzona przez to zadanie i protestuje. Do tego całe to zadanie wychodzi poza mury szkoły i angażuje się w to miasteczko. Kolejna książka to Cesarz Ośmiu Wysp, o której ja wcześniej nie słyszałam um, i Z opisu nie wynika za wiele, dlatego przeczytam Wam malutki fragment. Ambitny władca zostawia swojego bratanka na pewną śmierć i przejmuje jego ziemię. Uparty ojciec zmusza młodszego syna, żeby oddał swoją żonę starszemu bratu. Tajemnicza kobieta szuka pięciu ojców dla swoich dzieci. Potężny kapłan ingeruje w sprawy sukcesji lotosowego tronu. To tylko jedne z licznych splątanych nici tych opowieści, które autorka umiejscowiła w mitycznej średniowiecznej Japonii, zamieszkałej przez wojowników i zabójców, opiekuńcze i złe duchy. O rany, podoba mi się. Coś, obok czego nie mogłam przejść obojętnie. Ja wiem, że raczej już mało osób czyta te książki, a jak czyta, to są to raczej osoby młodsze. Chodzi mi tutaj o książki Krystyny Siesickiej. Tutaj akurat był podany tytuł Zapałka na zakręcie, którą ja czytałam dosłownie chyba dziesięć lat temu. Książki pani Krystyny Siesickiej to było coś, co ja uwielbiałam, gdy byłam młodsza. Pamiętam, że zawsze babcia mi to kupowała i strasznie się cieszyłam, jak mogłam przeczytać kolejną jej książkę. Już nic z nich nie pamiętam, kompletnie nic nie pamiętam, ale wiem, że wtedy byłam w nich totalnie zakochana. Więc jak macie te naście lat e, i jesteście świeżo upieczonymi nastolatkami, to myślę, że to jest idealny wiek, żeby zapoznać się z twórczością pani Krystyny Siesickiej. Kolejna książka to Zatracenie Osamu Dazai i jest to o, ostatnia ukończona książka tego autora, wydana pośmiertnie. Historia pewnego mężczyzny, który od dziecka ma e, lęki społeczne, bardzo boi się przebywać z ludźmi, boi się, że nie sprosta oczekiwaniom świata, ludzi dookoła. Do tego ma on bardzo bogatego ojca, który na pewno no, też się do tego e, przyczynia. Czuje się on zagubiony, ma niską samoocenę i gdy jest dzieckiem, e, łatwiej jest mu od tego uciec e, po prostu zabawą i wygłupami. Gdy jest już nastolatkiem, ucieka w alkohol i w różne używki, a gdy już jest starszy, e, decyduje się na bardzo poważny krok. I tak naprawdę z tego, co widzę, to jest to historia o jego życiu, o tym, jak się całe potoczyło i dlaczego skończyło się tak, a nie inaczej. I powiem Wam, że ja na pewno tę książkę przeczytam, bo pierwszy raz się spotkałam z jej opisem i tak mnie zaciekawił, do tego okładka strasznie mi się podoba, tu ją widzicie, e, więc na pewno ją przeczytam. Okej, następna książka to coś, co też na pewno przeczytam, czyli Pieśń Koguta. Tutaj mamy historię mężczyzny, który jest, już jest u progu śmierci mm, i prowadzi takie rozważania, przemyślenia na temat swojego całego życia i wszystkiego, co przeszedł. To życie nie było łatwe, ma on wiele doświadczeń ze sobą i prowadzi on spór o sens istnienia ze swoim alter ego, czyli właśnie z kogutem, który w ogóle nazywa się Pedro, ten kogut. I ja uwielbiam takie książki, e, między innymi ten opis troszkę przypomina mi traktat o łuskaniu fasoli, gdzie mieliśmy po prostu monolog o życiu. Tak samo tutaj wydaje mi się, że to będzie coś, co przypadnie mi do gustu. Kolejna książka to coś, co mam już na półkach od dawna, ale nigdy jakoś nie mogłam się zebrać, żeby tę książkę przeczytać, a strasznie mnie ciekawi, bo uważam, że fabuła brzmi naprawdę genialnie. Mamy tutaj sklep, który od wielu lat był prowadzony przez pewnego mężczyznę, do którego ludzie przychodzili nie tylko po produkty z tego sklepu, ale też po porady, wrzucali listy z pytaniami.
do tego sklepu przez chyba tam drzwi, jakąś skrzyneczkę, coś takiego. No i on im udzielał rad. Ale po śmierci tego mężczyzny sklep opustoszał, oczywiście ludzie zapomnieli o wszystkim i po kilkudziesięciu latach e, jacyś złodzieje trafili do tego sklepu i gdy byli w środku, w tym budynku, ktoś wrzucił list, e, no i gdy zapoznali się z tym listem, okazuje się, że ten list przybył z przeszłości. I pewna kobieta tam prosi o pomoc. To brzmi naprawdę świetnie i coś czuję, że ta książka będzie naprawdę fajna. Też widzę, że, że kilka osób podało ją właśnie jako najlepszą z tego roku, więc już nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam. Kolejna książka to Rzeczy, których nie wyrzuciłem Marcina Wicha. I tutaj narrator porządkuje rzeczy po swojej zmarłej mamie i zaczyna chyba jakąś opowieść o niej, o tym, jak wyglądało jej życie i jaką osobą była, a była bardzo taką zawziętą kobietą, która nie dawała sobą manipulować w tych czasach, w których żyła. I mamy podobno tu nie mieć takiego sentymentalizmu, tylko bardziej próbę zrozumienia losu najbliższej osoby. Brzmi to naprawdę pięknie, więc na pewno się tą książką zainteresuję, bo kiedyś gdzieś mi tam mignęła, ale jakoś nigdy dłużej nad nią nie myślałam. Takich bardziej popularnych książek, o których, cię, o których mogliście słyszeć więcej, jest książka Śmierć pani Westway, która też była ulubieńcem kilku osób. To jest książka Ruth Ware, która jest autorką Pod kluczem, która może być Wam jeszcze lepiej znana. Pod kluczem czytałam, bardzo mi się podobała. Śmierć pani Westway jest jeszcze przede mną, ale też planuję ją przeczytać w tym roku. I tutaj mamy historię pewnej tarocistki, która nie ma pieniędzy, do tego jest ścigana przez mężczyznę, któremu te pieniądze jest dłużna, nie może pogodzić się ze śmiercią matki, ogólnie nie za dobrze wygląda jej życie. I pewnego dnia dostaje informację, że jej babcia zmarła, a ona jest raczej pewna, że jej dziadkowie zmarli już dobre parę lat temu, ale postanawia pojechać na pogrzeb i na odczytanie tego testamentu, co może zmienić jej życie. Pod kluczem była naprawdę dobra, więc mam nadzieję, że właśnie Śmierć pani Westway będzie równie fajna. Więc tak, myślę, że w tym momencie skończę. Mam nadzieję, że znaleźliście tu jakieś tytuły, które Was zainteresowały. Część z nich była wybierana przeze mnie tak wybiórczo, po prostu z tego, co podawaliście. Wpisywałam tytuły, sprawdzałam opisy, jak były ciekawe, to tutaj je Wam pokazałam. Ale też pojawiły się te cztery, które podaliście najczęściej, więc mam nadzieję, że takie coś jest dla Was ciekawe. Dajcie mi znać, czy znaleźliście tutaj coś dla siebie, czy którąś z tych książek planujecie przeczytać, czy może którąś czytaliście i też jest Waszym ulubieńcem. Piszcie mi wszystko w komentarzach, a ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle, widzimy się następnym razem. Cześć!